Jedziemy windą Z U D odważnikową w kamienicy przy placu Zbawiciela pięć w Warszawie. Fajny pomimo tej odnowionej kabiny. I lekkiej modernizacji. To jest taka lekka modernizacja, ale sterowanie przestawne.
Świeżo odświeżona.
Tak, i ładna bardzo, muszę powiedzieć.
A do, czwa do czwartego dojeżdżamy, tak?
Tak, a na piąte to trzeba po schodach wchodzić.
Tak, tu jest zresztą napisane.
Tak, wiem, też to widzę.
Czyli sam dźwig obsługuje piętro pięć.
Tak. Poza piątym.
O, tu taki dłuższy wjazd jest.
Tak.
Jeszcze na drugie?
No tak, to drugie możemy.
W porządku. Tu taki dłuższy wjazd ma z parteru na pierwsze.
No tak, podoba mi się ten Z U D. Bardzo.
No, jest fajny. I na zero.
Tak. Fajny też ma panel.
Dźwig konserwuje Chmielewski.
Wiadomo. Dobra, wysiadamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A w tym filmie była winda Z U D odważnikowa po lekkiej modernizacji. Dzięki za oglądanie.